Za oknem już chłodno i jesiennie. Nie jest jednak tak przedszkolakom z przedszkola numer trzy. Swoją zabawę i naukę rozpoczęły w tym roku w starym, ale odnowionym przedszkolu. Patron tarnobrzeskiego przedszkola numer trzy, Stanisław Jachowicz, może być dumny ze swojego podopiecznego. Teraz nie tylko wnętrza wypełniają jego misję, ale i wszystko to, co widzimy z zewnątrz. Tak jak nie sama bajka jest ważna, tylko też jej okładka, tak i mury przedszkola numer trzy zyskały bajkowy wymiar. Dziś już oficjalnie odebrany.
Odbieramy zadanie pod nazwą termomodernizacja budynku przedszkola numer trzy przy ulicy Dekutowskiego cztery.
Odbiór inspektorski obiektu opierał się głównie na sprawach technicznych.
Te prace polegały na dociepleniu ścian, stropów oraz zamontowaniu instalacji solarnej, która będzie podgrzewać ciepłą wodę. Podgrzewa już w tej chwili.
Jednak nie sposób dostrzec całej pracy wykonanej w celu wywołania uśmiechu na ustach dziecka. W końcu ogrzewa nas nie tylko dobrze wykonana instalacja, ale coś, co podziała na nasze zmysły. W tym wypadku na wzrok dziecka. Efekt w postaci komfortu psychicznego malucha może być olbrzymi. Są też jednak praktyczne strony termomodernizacji.
Po pierwsze oznacza bardzo ładny budynek, jak widać. Oznacza również to, że koszty funkcjonowania tego obiektu będą dużo mniejsze. Prace trwały około półtora miesiąca, a pochłonęły sto czterdzieści sześć tysięcy złotych.
Ciepło i przytulność to jedno, a pokusa, jaką teraz powinny mieć dzieci, to drugie. Takie kolorowe przedszkole to niezła przynęta dla przedszkolaków, zwłaszcza dla tych, które dopiero zaczynają z nim swoją przygodę. W końcu przejście przez drzwi takiego przedszkola powinno być łatwiejsze, bo to jest jak jakaś kusząca zapowiedź dobrej bajki.